Cześć, dotarła do mnie paczka. Zamówiłem sobie na internecie taki kompresor mały. Mam tam taki duży i go używam, ale on jest tak strasznie głośny i nieraz mam jakieś drobne roboty, potrzebuję powietrza trochę. No i tamtego jak odpalam, to się tak strasznie tłucze. Tamten to jest 50-litrowy, tak, i po prostu nie można wytrzymać. A potrzebuję czegoś takiego małego. I to jest kompresorek taki, jak widać tutaj, bezolejowy, do chyba tu 8 barów atmosfer. Ja tam zawsze mówię atmosfer, się tak nauczyłem jeszcze ze starej szkoły. 6-litrowy, tam do 1 kilowata chyba to jest. No on ma tutaj też ten właśnie wolumen nie jest na full, czyli on jest cichy. No i jego wydajność no nie jest jakaś tam duża, bo zaledwie tam, no tam słyszałem, że około 100 litrów. Tylko że to jest 100 litrów niesprężone, tylko no, chyba zaciągnięte powietrze, także no. Ale na takie małe robótki jakieś tam, no to powinien być wystarczający, tam napompować koło jakieś, nie. No kupiłem go głównie dlatego, że ma być cichy, nie? Na internecie się tam trochę nasłuchałem niektórych tam, którzy zakupili sobie taki sprzęt. No i myślę, że będzie w porządku, nie? Są różne kompresory tańsze, ten kosztował tam około 600 zł, są tańsze, małe, ale też są głośne. Ja nie chciałem po prostu głośnego. Chodziło właśnie o ciszę. Bo tu mi kociczka chodzi po garażu, po kotłowni, nie chcę jej płoszyć tamtym wielkim grzmotem. I no co tu jest? No jest jakiś tam złącze, jakiś tłumik chyba. Tak, to chyba jakiś tłumik do... No, nie będę tego oglądał. Od razu go wyciągnę. Czekajcie, muszę wziąć, odłożyć telefon. On waży 17 kg, około 17 kg. No czuć, że ma wagę. No, przetnę tu tą opaskę od razu. O. No i mamy dwa zegary. Ciśnienie na pewno robocze do ustawiania. Teraz co tutaj jest? No tu jest chyba odpowietrzenie, znaczy wodę. Tu się odpuszcza wodę, z boku jest włącznik.
No jest taki właśnie kompresorek też Stanleya, ale on jest dużo tańszy i jest bardzo podobny i przy zakupie trzeba zwrócić uwagę, żeby nie, jak ktoś chce cichy, żeby nie kupić tego właśnie głośnego, tańszego. O, tu jest zatkany chyba ten otwór. To jest otwór, gdzie ciągnie to powietrze. I to jest ten tłumik. Ja go założę od razu. Filtr tłumik. O, coś takiego plastikowego. A chyba należy tylko wkręcić, więcej nic. Dobra. Jedno mamy. Instrukcji nie czytam. Nie ma po co. Nie wiem, po co ten wężyk jest. Jakiś wężyk taki dali. To się okaże później, jak się zaczną problemy. Dobra, tam. Niech sobie leży. No i co tu? Włączymy go chyba. Jest na 0. Zobaczymy, jak on chodzi głośno. Podepniemy go do gniazdka. Tam w tle się tłucze ogrzewanie Webasto. Tak stuka pompka. No, kociczka tam gdzieś była, uciekła. No i zobaczymy, jak to chodzi. Czy faktycznie jest takie to fajne. No chodzi. Szum słychać. Ale czemu tu powietrze ucieka? A! <laughs> Dobra. <laughs> Właśnie, czytaj instrukcję. Ucieka powietrze, bo trzeba króciec zakręcić. A, ja to jestem specjalista. <laughs> Najpierw podłączam, później zastanawiam się. Dobra, zakręcimy to. Co to za klucz? 17? Nie, chyba będzie większy. Zaraz naprawimy. O. Czyli to zapomniałem się przyjrzeć, że to trzeba uzbroić jeszcze. Dobra. Już jest uzbrojone. Dobra, włączamy. Faktycznie cichutki jest. Cichy jest. Tak zegary wyglądają. Odbija się światło. O.
Naprawdę fajnie pracuje. No nie przeszkadza. Takie przyjemne buczenie to jest. Zobaczymy, jak szybko nabije. No już jest 6 atmosfer. No. No daje radę, daje. Aha, i już. No podłączę coś tutaj. Jakieś tam mamy. No nie jest to duża wydajność. Wiadomo, że to jest mały kompresorek. Ale nawet dość szybko to nabija i napompowanie koła to nie będzie jakiś tam problem. Ja tu ustawiłem na robocze. No jest 6. Tu nie trzeba 6. Do koła to tam rzadko, rzadko kiedy trzeba nabijać więcej jak 3. Tu jest robocze. Ten jest roboczy. No, teraz mamy ustawione na 3. Ten jest główny, ten jest roboczy, jest na 3. No i załóżmy takie koło napompować. Jak długo? No jest nawet w porządku. No zadowolony jestem z tego, że nie buczy, że jest cichy. Może tutaj aparat nie oddawać tego, może wzmacniać ten dźwięk, bo przeważnie te telefony to potrafią wyostrzyć fest dźwięk, ale tak to dla ucha jest przyjemna praca. Naprawdę gdzieś tam na warsztacie, gdzie w ciszy czy w spokoju coś napompować sobie, to nie ma sprawy.
O właśnie, no, tak cykl pompowania wygląda. Także osobiście muszę powiedzieć, że za tą cenę no, jest dobra maszynka, bo tam około 600 zł trzeba dać za to i mi się wydaje, że warto dać te pieniądze za coś, co cicho chodzi, jest mobilne, można to przenieść. Także jakby ktoś chciał coś sobie takiego sprawić, mały kompresor, to właśnie ten cichy. Ja kiedyś tam używałem chyba jakiś tam był Dedroski, czy jakiś taki mały kompresor, no to wiem, że bardzo się darł i no słychać, że to pompuje, nie? A tutaj nie ma problemu z zakłócaniem ciszy, nie? Nawet gdzieś jak czy blisko sąsiedzi, czy ktoś no ma niewygłuszone mieszkanie, czy tego, to w mieszkaniu nawet można coś tam sobie przedmuchać, wydmuchać, czy odkurzacz jakiś tam oczyścić, filtry, czy nie filtry przedmuchać, to jest fajna sprawa. Także jakby co, to namawiam do zakupu takiego małego kompresora. Dobra, trzymajcie się, cześć.